O, ktoś sobie...
No znudzi wam się? Drugi raz mnie ktoś tu zamknął.
Proszę tu nie wyjść. Ej, okej, fioletowego trzeba skubać. Cyk.
Na pewno większość z was grała w Monopoly, ewentualnie Eurobiznes, bazujący na podobnych zasadach. Dobrze wiecie, ile emocji i kłótni rodzinnych potrafi wywołać taka gra. Wyobraźcie sobie teraz, że to wszystko rozgrywałoby się w czasie rzeczywistym. Wiem, na kłótniach by się nie skończyło, a domówki z przyjaciółmi mogłyby wyglądać tak. Na szczęście włodarze marki postanowili dać nam bardziej humanitarną opcję. I tak w skrócie można opisać Monopoly Madness. Tytuł, jak już wspomniałem, wykorzystuje zasady słynnej planszówki, ale wszyscy gracze poruszają się jednocześnie. Zamiast tradycyjnej planszy macie kilkanaście rodzajów map podzielonych na 4 regiony. Na każdej z nich musicie zdobyć jak najwięcej nieruchomości i ulepszeń do nich. Gameplay opiera się głównie na zasysaniu rozrzuconych po mapie zasobów, czyli pieniędzy, energii i wody, a następnie zasypywaniu nimi obiektów. W skrócie, musicie przelicytować budynek, a następnie maksymalnie go ulepszyć, licząc przy tym, że zrobiliście to więcej razy niż przeciwnicy. Zwłaszcza, że w skrzynkach znajdujecie masę przeszkadzajek, takich jak strajki, kradzieże budynków, przenikanie przez ściany, buldożery, młoty pneumatyczne, masa tego. Nie zdziwcie się więc, jeśli będziecie bliscy zwycięstwa i nagle stracicie połowę budynków. Gra posiada tryb fabularny i nawet dobrze się przy nim bawiłem przy uczeniu się zasad, ale powiedzmy sobie szczerze, Monopoly to gra imprezowa, dlatego pełne doświadczenie tego tytułu jest możliwe tylko podczas wspólnego grania. Zwłaszcza, że tytuł da się ogarnąć w dosłownie 5 minut, więc nie musicie się martwić o problem z niegrającymi znajomymi. Włączyłem to swoim i jak widzicie, dość szybko ogarnęli zasady.
Więzienie zgarnia gracza, który jest największą kapitalistyczną świnią.
<laughs> Witamy w komunizmie!
Areczek? Areczku, chodzenie na wolności to dla zarządu.
Było mnóstwo przeszkadzania sobie wzajemnie, wkurzania się, podkładania komuś świń czy innych nieprzyjemnych interakcji. To ktoś się złościł, że ciągle jest w więzieniu, innego non-stop okradali, zabawunia. Mam jednak z tyłu głowy, że to może nie być gra absolutnie dla każdego. Na ekranie dużo się dzieje i nierzadko musicie biegać z jednego punktu mapy do drugiego, więc jeśli ktoś woli statyczną rozgrywkę w turach, może się tu zwyczajnie nie odnaleźć. Reszta będzie się spychać, wyzywać i dobrze bawić. Jest tylko jedno ale. Po godzinie dwóch grania formuła zabawy trochę się wyciera i zwyczajnie zaczyna nudzić. Znajomi po sesji rzucili, że gra fajna, ale drugi raz by w nią nie zagrali. Ja dobrze się bawiłem, ale też nie sądzę, żebym wracał dzisiaj z pracy myśląc sobie w tramwaju, ale będę grał w Monopoly jak wrócę, łomatko!
Nie przedłużając, Monopoly Madness to udane przeszczepienie zasad planszówki na grę imprezową czasu rzeczywistego. Większość z Was będzie się przy niej naprawdę dobrze bawić, zakładając, że nie spędzi połowy rundy w więzieniu. Dodatkowe kostiumy i czapki do odblokowania wydłużają rozgrywkę, ale to wciąż tytuł na kilka posiedzeń. Jeśli Wam to nie przeszkadza, a chcielibyście spróbować nowego podejścia do Monopolii, zdecydowanie polecam. W innym wypadku raczej traktujcie to jak ciekawostkę lub tytuł do złapania na promocji. Dziękuję za uwagę, Kacper Pusztuk, Polsat Games.